Dzień dobry, odpowiadam na Pani pytanie, Pani Anno. Czy mama, tu czytam imię, jaką decyzję powinna podjąć w sprawie wyjazdu? Taką, tak żeby było dobre, i teraz połączymy, tak? Tak, żeby było to dobre dla córki. Ja nie wymieniam imion, Pani wie, o kogo chodzi. Jaką Dorotę, jaką ta mama powinna podjąć decyzję w sprawie córki i względem wyjazdu. Proszę Pani, przede wszystkim tak. To, że jest w ogóle takie wahanie, to wynika to z tego, że ta pani mama, znaczy to nie jest mama, to będę nazywać osobę pani mama. Pani mama, no nie obraźcie się na mnie, ale ja wiem, że chcę jak najlepiej dla swojej córki, ale jest troszeczkę nadopiekuńcza. Jest tu w tych kartach taka kontrola, sprawdzanie, podglądanie, rozkminianie. Ale przede wszystkim to jest taka matka kontrolująca. Więc może, bo mam szczerze mówiąc lepsze karty na to, że jednak powinna pozwolić na ten wyjazd. Dwa króle, dziesiątka kielichów. Przede wszystkim krzywda się córce nie stanie. Będzie miała solidną, dobrą opiekę. Ogólnie doznania naprawdę pozytywne. Stabilność. Będzie z jakichś względów ta córka, ona się tam poczuje bardzo stabilnie, bardzo dobrze. A zostanie, to będzie miała poczucie izolacji, odcięcia, będzie pytać o tą wycieczkę, będzie ją to interesowało.
No na pewno będzie razem z mamą, tak? Ale taki wpływ tutaj jakby, ja bym bardziej powiedziała, że jeśli tu jest ojciec również dziecka, to ojciec bardziej byłby za tym wyjazdem. Matka śledzić, podglądać, opiekować się, drżeć, troszczyć aż nawet za bardzo. Trochę powinno być to poluzowane i dziecko powinno zyskać samodzielność i da sobie radę. Naprawdę sobie da radę. Oczywiście. Siła, moc. Trzeba zacząć przezwyciężać problemy, a nie ich unikać. Trzeba dawać sobie radę w grupie. Ja bym powiedziała, że ten wyjazd wręcz jakiś taki może przełom w tym wszystkim wnieść. Także moja rada, oczywiście pani mama zrobi jak uważa, ale córka powinna jechać. Dziękuję bardzo.